Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie po krótkiej przerwie na kanale. Jeżeli jesteście ciekawi, dlaczego mnie nie było, to zapraszam Was na mój Instagram magunia88. Tam staram się Was informować w miarę na bieżąco. A dzisiaj wracamy już z filmami i jak widzicie po tytule wracamy z grubym tematem. Moim pierwszym planowanym filmem po powrocie miał być haul zakupowy, ale w weekend właśnie rozpętała się burza w sieci na temat najnowszego spotu społecznego, który został wypuszczony przez miasto Gdynia i projekt Wchodzę. I muszę Wam powiedzieć, że jak go po raz pierwszy zobaczyłam, to tak na początku nie wiedziałam w ogóle, o co chodzi, bo nie czytałam kontekstu, wiecie, zobaczyłam jakieś wyrywki na Instagramie i tak nie za bardzo wiedziałam, o co jest ten cały szum. I dopiero kiedy wczoraj wieczorem miałam chwilę i usiadłam i poczytałam, pogooglałam, a jeszcze dzisiaj rozmawiałam na ten temat rano z koleżanką, stwierdziłam, że jest to temat, który warto nagłośnić i o którym warto porozmawiać. Idealnie nadaje się na taką pogadankę, dlatego oto jestem. Może na sam początek mała garść informacji i wprowadzenie, jeżeli jesteście nie w temacie, tak jak ja do wczorajszego wieczoru. Chodzi tutaj o spot, który został stworzony we współpracy miasta Gdyni i projektu Wchodzę i dotyczy on prośby o nieparkowanie na miejscach dla osób z niepełnosprawnościami. I oczywiście nie można parkować bez pozwolenia, bez karty parkingowej na tak zwanej kopercie i jeżeli tak zrobicie, a nie macie przyzwolenia na parkowanie w tym miejscu, to możecie liczyć się co najmniej z mandatem w wysokości 500 zł oraz 5 punktami karnymi. Więc jak widzicie, jest to niedozwolona praktyka, ale mimo wszystko ludzie parkują i czasami po prostu, nie wiem, zaparkują na pół godziny, na godzinę, idą do sklepu. I oczywiście nie dostaną mandatu, bo gdzieś nie ma w okolicy policji, nikt się tym nie interesuje, ale miejsce dla osoby z niepełnosprawnością jest zajęte, a często jest bardzo potrzebne. Dlatego też myślę, że takie kampanie społeczne mają sens. Warto to nagłaśniać, że te koperty, wiecie, to nie jest jakiś wymysł, nie jest to niepotrzebne udziwnienie, tylko są to rzeczy, które są naprawdę bardzo potrzebne osobom z niepełnosprawnościami. Tym bardziej, że też te miejsca często są dużo szersze, przez co mamy miejsce, gdzie wyjąć wózek, podstawić wózek pod drzwi i po prostu łatwiej przesadzić lub przesiąść się osobie z niepełnosprawnością. Więc jest to naprawdę bardzo ważne. Myślę, że zanim przejdę do powiedzenia Wam mojej opinii na temat tej kampanii społecznej, najpierw pokażę Wam fragmenty, które chyba są najbardziej kluczowe. Oczywiście całość Wam podlinkuję, będziecie mogli zobaczyć, chyba cały spot ma minutę, więc dużo czasu życia nie stracicie. Myślę, że warto też go zobaczyć w całości. A teraz Wam pokażę najważniejsze fragmenty i te fragmenty, do których chciałabym się odnieść.
Nie chciałbyś zostać na śniadanie?
A gdybym to ja zajął twoje miejsce? Nie parkuj na miejscach dla osób z niepełnosprawnością.
Dlaczego powstał taki kontrowersyjny spot? Nie wiem, co autorom się działo w głowie, nie powiem wam tego dokładnie. Wiem tylko tyle, że kontrowersja w dzisiejszych czasach się sprzedaje. Jeżeli chcecie dotrzeć z czymkolwiek do szerszego grona odbiorców, to niestety bez kontrowersji albo bez jakichś niesamowitych osiągnięć jest to raczej niemożliwe. Co prawda żyjemy teraz w dobie mediów społecznościowych, możemy obserwować praktycznie większość osób, ale mimo wszystko, jeżeli chodzi o takie kwestie przebicia się, dotarcia do mainstreamu, to nie jest to proste zadanie. Dlatego też cieszę się, że ta kampania poszła w kontrowersję, bo zobaczcie, zazwyczaj takie kampanie społeczne przechodzą bez echa. Te spoty są nudne, poprawne, oczywiście przekazują konkretne informacje, ale po miesiącu jakbyście kogoś zapytali, to nikt o takiej reklamie czy o takim spocie nie pamięta. A zobaczcie na przykładzie ostatniej reklamy, wokół której też była kontrowersja. Tutaj to była reklama...
A little longer than a few minutes later.
Już mi się przypomniało, o jaką markę mi chodziło. Mam tutaj na myśli kontrowersyjną reklamę marki Yes, która została ocenzurowana w TVP. Było to jakoś chyba na początku roku, jeżeli się nie mylę. Jest to akcja Jestem kobietą. I zobaczcie, tyle czasu minęło od tej reklamy, a mimo to dalej siedzi w pamięci, siedziała chociażby w mojej podświadomości. I dzięki temu, że właśnie pojawiły się w niej kontrowersje, czyli kobieta po usunięciu piersi, dwie kobiety, które się całowały i masę innych tam kontrowersji zaistniało. Kobieta, która karmiła dziecko piersią w przestrzeni publicznej. O tej reklamie zrobiło się głośno, a dodatkowo cenzura TVP wywołała kontrowersje, przez co ta reklama bardzo, bardzo szybko dotarła do mainstreamu i do świadomości praktycznie każdego Polaka. Więc myślę, że idąc za ciosem i obserwując takie ruchy marketingowe, można było się spodziewać, że właśnie kontrowersyjna reklama miejsc parkingowych będzie tym, co zapadnie w pamięć i może chociaż kilka osób nie zaparkuje na kopercie, przez co będzie to naprawdę pozytywny wynik. Dlaczego ta reklama jest kontrowersyjna? Ponieważ przedstawia osobę z niepełnosprawnością nie jako krystalicznie idealną, bądź też ofiarę losu, powiedzmy sobie szczerze, tylko właśnie jako osobę żyjącą, aktywną seksualnie. Jeszcze dodatkowo nie jest to osoba święta, Osoba, która właśnie preferuje one stay, czyli przygody na jedną noc, spędza tą noc z osobą, która jest zamężna i mam wrażenie, że takie postrzeganie osób z niepełnosprawnościami raczej nie jest powszechne i popularne, a raczej się nie mówi o seksualności osób z niepełnosprawnościami. Oczywiście teraz dzięki projektom takim jak Sekson oraz innym działaniom mówi się trochę więcej, ale mimo wszystko nadal jest to temat tabu, nadal budzi kontrowersje i nadal gdzieś tam jest to spychane, wiecie, na margines, że dobra, dobra, wy sobie mówcie, ale no, nie rozmawiamy o tym w przestrzeni publicznej, nie mówimy o tym, nie wiem, w telewizji i tak dalej. Oczywiście tutaj są wyjątki, takie jak na przykład Down the Road czy projekt Copit, ale mimo wszystko zobaczcie, że ten temat nie jest powszechny. Muszę wam powiedzieć, że na początku byłam zmieszana, jak po raz pierwszy w całości zobaczyłam ten klip, bo jako osoba pracująca w social media wiedziałam, co stoi za sukcesem i za tym, że ten klip tak naprawdę w jeden weekend obiegł internet, ale z drugiej strony nie wiedziałam, czy ta reklama mi się podoba. Ale wiecie co? Tak, obejrzałam ją jeszcze raz, porozmawiałam z kilkoma osobami na ten temat, powiedziałam im swoje przemyślenia i stwierdziłam, że kurczę, te kampanie społeczne, one nam się nie muszą podobać, bo to właśnie nie o to w nich chodzi. Chodzi o to, żeby dać rozgłos sprawie, żeby pokazać problem. I to, co mi najbardziej zwróciło uwagę w tej reklamie i to, co chyba tak najbardziej mnie rozbawiło i spowodowało, że przy pierwszym obejrzeniu tego spotu, wiecie co, normalnie rykłam śmiechem, bo nie mogłam, to zauważcie proszę minę tego pana na wózku, który jak zobaczył męża kobiety, czy tam partnera kobiety, właśnie z którą spędził noc i ten facet był totalnie zdezorientowany, stanął jak wryty w drzwiach. To zobaczcie proszę uśmiech tego człowieka na wózku. On mówi wszystko. Po prostu taka duma, takie zadowolenie, takie o, jednak chyba fajnie, że mnie przyłapałeś, no zaliczyłem twoją kobietę, jest fajnie. Musicie przyznać, że ten uśmiech po prostu skradł wszystko i rozwalił mnie totalnie na łopatki. Dlatego myślę, że chyba to jest jedna z mocniejszych stron. I porównywanie kobiety do miejsca parkingowego, wiem, że niektórzy tutaj się przyczepili, ale pamiętajcie, że tutaj nie chodzi o przedmiotowanie kobiet. Ja, broń Boże, tego tak nie odczytałam, też jestem kobietą i broń Boże nie czuję się urażona tą reklamą. I mam nadzieję, że więcej powstanie takich kampanii społecznych i więcej będzie się pokazywać właśnie osoby z niepełnosprawnością w normalnych sytuacjach. Bo zobaczcie, jeżeli mówimy o związkach, to już powolutku się to uciera, ale jak mówimy o zdradach, o przygodach na jedną noc, o byciu kochankiem, to chyba Raczej nie mamy na myśli osób z niepełnosprawnościami, więc nie dość, że ta kampania zrobiła rozgłos, nagłośniła problem zajętych miejsc parkingowych, to zobaczcie, jeszcze dodatkowo spowodowała to, że zaczęło się właśnie mówić o tym, że osoby z niepełnosprawnościami są takie same, mają takie same potrzeby, również te seksualne, mogą popełniać takie same błędy, mogą być kochankami i myślę, że w sumie tutaj mamy dwa cele osiągnięte za jednym zamachem. Bardzo rozbawiło mi też to, że zobaczcie, ta kampania dotarła również do takich komentatorów. Teraz kiedyś to było komentarze, ale teraz się robi poletko newsów na YouTubie. Słuchajcie, o tej kampanii mówiła Kasix, mówił Gimper. Gimper był po prostu pozytywnie zaskoczony i powiedział wprost, że mu się ta kampania podoba. Tutaj wam wstawię fragment.
<laughs> No i właśnie, słuchajcie, tutaj kampania ma zachęcać do tego, żeby nie parkować na miejscach przeznaczonych dla osób z niepełnosprawnością. I ja uważam, że jest absolutnie genialna, bezbłędna, w punkt. Mnie rozśmieszyła, porusza całkiem istotny temat, robi to w sposób, który wywołuje komentarze i emocje, co stymuluje dyskusję społeczną. No i może ten humor, którego używa, nie jest najwyższych lotów,
Mnie chyba jednak najbardziej rozbawiła reakcja Kasix, która chyba oglądała to na streamie i musicie przyznać, że ta reakcja po prostu wygrała wszystko. Zobaczcie, do tej pory właśnie w takich newsach właśnie YouTube'owych czy aferkowych, wiecie na pewno, co mam na myśli, w takich zestawieniach informacji z internetu raczej gdzieś tam omijało się te informacje dotyczące osób z niepełnosprawnościami. A tutaj zobaczcie, Spot dotarł również do osób pełnosprawnych, które tworzą content raczej oparty na pełnosprawności, a mimo wszystko wyrazili zdanie, więc myślę, że tutaj wow, wow, wow. Jakoś na początku mojej kariery na YouTube, o ile można to nazwać karierą, padały pytania, czy chciałabym się wyprowadzić z domu, z Pomorza, chciałabym zamieszkać w Warszawie czy gdzieś indziej. I ja wtedy mówiłam, że oczywiście, że chciałabym się wyprowadzić, że będę dążyła do tego, żeby się usamodzielnić, ale nigdy nie chciałabym się wyprowadzać tutaj z Trójmiasta. Dlaczego? Właśnie dlatego, że Trójmiasto jest niesamowicie przychylne i wspierające dla osób z niepełnosprawnościami. Gdynia i Gdańsk działają bardzo dużo, jest bardzo dużo prężnych organizacji, projektów, miasta są coraz lepiej dostosowane, nie ma problemu z poruszaniem się, jest bardzo, bardzo przyjemna atmosfera w przestrzeni publicznej. Ludzie są niesamowicie pomocni, nie ma już zaskoczenia, kiedy, nie wiem, osoba na wózku idzie do klubu, nie wiem, do urzędu, zakłada firmę czy cokolwiek takiego. A wiem, że są miejsca w Polsce, gdzie niestety to wsparcie dla osób z niepełnosprawnościami, w szczególności w tych mniejszych miejscowościach, jest dużo mniejsze. I powiem Wam, że chyba ta mentalność, ta otwartość na różnorodność Trójmiasta i właśnie przez takie kontrowersje czasami i przez takie kontrowersyjne działania Jest chyba dla mnie idealnym miejscem do życia i też powiem Wam, że rozmawiałam z kilkoma osobami z niepełnosprawnościami, które mieszkają w różnych częściach Polski i bardzo często właśnie od nich słyszałam to, że kurczę, jednak wy tam macie fajnie na tym Pomorzu i chyba chciałbym tam mieszkać, więc myślę, że to też jest ważne i to też jest cenne i muszę Wam powiedzieć, że jestem dumna z Gdyni, jestem dumna z mojego regionu, jestem dumna z Trójmiasta i uważam, że to był naprawdę świetny ruch marketingowy. A jakie są Wasze wrażenia po reklamie? Czy widzieliście wcześniej ten spot? Czy dowiedzieliście się z mojego filmu? Co o nim uważacie? Czy uważacie, że jest to uprzedmiotowanie kobiety? Czy właśnie pokazuje rzeczywistość, pokazuje coś ciekawego? Czy zapadła Wam w pamięć ta reklama? Czy myślicie, że właśnie spowodowała to, że osoby zdrowe nie będą parkowały na miejscach dla osób z niepełnosprawnościami? Wiem, że zadałam Wam tutaj teraz masę pytań, ale jestem bardzo, bardzo ciekawa Waszej opinii. Liczę tutaj na konstruktywną dyskusję, bez obrażenia kogokolwiek, bez wyzywania. Jestem ciekawa, co myślicie i mam nadzieję, że właśnie tutaj ta sekcja komentarzy będzie fajnym miejscem do rozmowy. Z tego miejsca chciałabym bardzo, bardzo podziękować wszystkim, którzy czekali na filmy, którzy je oglądają, lajkują, subskrybują, komentują. Jesteście wielcy, a nagrywanie dla Was to czysta przyjemność. Dziękuję również wszystkim, którzy wspierają mnie zarówno na Patronite, jak i tutaj na YouTubie. Jesteście niesamowici i pamiętajcie, że każde wsparcie powoduje rozwój kanału i pozwala mi nagrywać coraz to ambitniejsze treści, więc jeżeli możecie mnie wesprzeć bardzo, to proszę, rozwijmy proszę razem ten kanał. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!
Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.